Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Battlefield Herose. Już w drugim, tym razem samemu. Jest jakby troszkę wieczorna godzina, nie powiem nocna, bo jest w pół do dziewiątej. Znowu <laughs> oczywiście trafiła nam się nocna mapka, no ale nic nie poradzę. Może się zmieni, odcinek tym razem będzie długi. Tak jak widać, zmieniłem sobie postać i jestem w niebieskich. Dobrze. Jestem w niebieskich i na dodatek zmieniłem w ogóle postać, którą ogólnie gram. Haha. <clears throat> Tak, jeżeli chodzi o Battlefield Herose, nie grałem, znaczy z tego co to słyszałem od różnych moich znajomych, również w Battlefield Heroesie można latać samolotami. Nie miałem jeszcze okazji nimi latać. Mam nadzieję, że trafi mi się mapka, z którymi są samolotami. Jeżeli byście mogli, to w komentarzach mi napiszcie nazwy tych mapek, ewentualnie tryb gry, żebym mógł spróbować siebie w Battlefield Herose. O. Dobrze, zabiłem mojego kolegę. Szkoda, że tu nie ma takiego czegoś jak leczenie na przykład kolegi, na przykład jak go ktoś zabije. W tej grze mi tego brakuje i oczywiście sprintu, bo to jest bardzo nieprzyjemnie mi się tak biega, ale jedyna wada tej gry. Sprint i leczenie to są te dwie wady. No. Battlefield 3 latanie mi szło nieźle, ale nie mam zielonego pojęcia, o co chodzi tutaj z tym lataniem. Nie wiem, czy to jakoś inaczej się steruje. Musiałbym sobie spróbować. Czekajcie, skampię się. Chyba mam kolejny level. Tak, zabiłem go. Dobra. Tylko to jest chyba tak specjalnie, że nie piszę, ile mnie razy zabili, bo już... Broń rakiety. Co to jest Aha, to środkowe, to mi się wydaje, że to jest rakieta. To chyba rakieta. Z Battlefield Herose będzie taka średnio seria. Aha, bardzo dziękuję wam za 35 subskrypcji. Bardzo się zdziwiłem, że aż tyle ich będę miał. O Jezus Maria. 2 na 1? Nawet trzech. A, pomachał mi, no nie. Cześć. Poziom pierwszy, jaki wstyd. Ja już mam trzeci.
Jutro będzie kolejny odcinek, oczywiście z tej gry. Jeżeli chcecie Battlefield 3, to piszcie w komentarzach oczywiście. Też nagram, bo mam premium, prawda? Więc będzie bardzo interesująco. Ten kolega tam idzie. O, klękanie, to też dobrze, że tu jest. Chociaż jeszcze leżenia mi brakuje. Leżenie w tej grze to by był już taki Battlefield praktycznie jak original. Dobra. Spróbujemy tego kolesia zajść od tyłu. Po cichutku. Dobra, zabiłem go. Specjalnie go od tyłu obszedłem. Kurde. Aha. Aha. Proszę. Pierwszy w tabelce, a dopiero co zacząłem nagrywać i grać. Ach. Widzicie, pisze mi, że ani razu nie zginąłem, ale tak naprawdę zginąłem już ponad 5 razy. Nie wiem, nie rozumiem tego jeszcze. Tutaj mam takie coś jak piątka, tylko za bardzo... To jest jakieś leczenie chyba. A, nie kumam tego jeszcze do końca. No, zaraz się kończy rozgrywka. Broń rakiety. No tam jest koleś, to strzelaj w niego. Nie wiem, jak on mnie zabił. No ale cóż. Nie no. Co to było? <clears throat> Porażka. O nie. Coś mi trzęsie ekranem. Aha, bo oni odlecieli tą rakietą. O nie, to my mieliśmy odlecieć. Nigdy nie byłem w kosmosie. <laughs> I rakietki nie ma. Dobra, pierwszy. 6-0. Musieli mi się trafić słabi gracze, skoro byłem pierwszy. Bo ja jestem słaby. Więc... Welcome Heroes. Oto masakra północy. Witaj. Gra rozpoczyna się za 4. O kurcze. Jazda. Gramy. Biegniemy. Oni będą biegnąć jak szaleni. Ja się wstrzymam i będę starał się ich kampić. Co ty robisz, kolego? Dobra, gramy. No tu biegnąć jak głupie.
Dobra, spadochron tu jest też, to mnie zdziwiło. Spadochron w Heroes. Dziwne. Aż spadochron zrobili tutaj? Jesteś. To niezła gra. Co mnie walło tak bardzo? Klęcz. Też jest fajne, że widzę całego siebie. Jaki ze mnie głupek. Poziom drugi, uwaga, zacześniemy go. Po, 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 po. Dobra, ozon. Hihihi, drugi w tabelce. Ciekawie, ciekawie. Dobra, przeładujemy shotguna. Shotguna, <laughs> shotguna chyba, ale dobra. A 20% życia. Właśnie miałem klikać, żeby mi się troszkę renderowało. Właśnie nie mogę się przyzwyczaić do tego napisu. Piątka to też leczenie, a trójka? Kurde. Co to jest to wszystko? A to co to jest? To czwórka? Granat jakiś? O kurde, fajne. To wybucha, mam taką nadzieję. Wow! Jeszcze <clears throat> do końca nie wiem. Co jest? Co się dzieje? Tam jest koleś, no kurde, no. Nie ma takiej snajperki. Jeżeli chodzi o snajperów, to... A! Tam są, no to kurde. O, jakiego zabiłem? Dwoma strzałami. Kurde. A, co ja robię? A, ale zabiłem. Ja jestem pierwszy w tabeli. Gramy. Troszkę doświadczenia z Battlefield 3 przyniosłem do tej gry. Więc no. Dobra. To nie, idę stąd, bo tam już jest koleś, widzę, że pójdziemy sobie jakoś tu, jakoś, żebyśmy byli niezauważalni. Tutaj wyjdzie koleś, więc już będę przygotowany na jego wyjście. Jest! Tam jest koleś, nie widział mnie. Dobra, powrót. Jeżeli będziecie słyszeć, jak walę w myszkę z całej siły, to przepraszam, ale... Bo ja mam shotgunem, a... O Boże, już wiedzą, że tu jestem. Nieciekawie. Uciekamy.
Kurde, tam jest snajper. No, nie da się tu jakoś... Da się tu po rzece? O kurde. Tu się pływać da. Ja tego też nie wiedziałem. Butter, ale coś jak wolno. Opływaj, hopie. Nie no, płyniemy. Płyń, płyń. Co się stało? Coś się... Coś się... O Jezus, kara, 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 kara. Karę mam, karę mam. Uff. Oni tu są, nie da się tu już... O, je, o. Ach. Uff. Jezus Maria, aż tak? Run. O, mam czwóreczkę, rzucimy... Ej, nie, nie mam czwóreczki. No wypływaj, chłopie, z tej wody. Dobra, dobra, dawaj. Zakampienie na rozstawienie w Battlefield 3 byłoby to karane bardzo surową karą. Ale to nie Battlefield 3, muszę sobie zapamiętać. Ta broń jest o wiele skuteczniejsza niż wszystkie inne bronie. Bum. Ej, co? Aha! Nie widziałem tego odliczenia. Tylko mam jedno pytanie. Jak ten pan pode mną, czyli R583747, ma 735 punktów, miał jedno i raz zabił kogoś? Ma tyle punktów co ja. Takie bugi są w tej grze. Niedopracowanie, niedociągnięcia. O. Bo może to jakiś specjalny tryb. Co on zrobił? Kurde. Jak on miał upór walczyć? Ej, tak cię zabiłem. 3, 3. 5. Aha. Dobra, plus 13. Dobrze, plus 13. Wow, boom. Jezus Maria, nie widziałem go w ogóle. Kurczę, ale wpadka. Zaraz się kończy ta rozgrywka. Więc już będę kończył odcinek. Wiem, że znowu na tej... Ale mu się zemszczę. Za to wszystko. Tu byłeś. Bum, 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 bum. Bu, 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 bu. Jak on to... Jezus Maria. <laughs> Atak od góry ninja. Du, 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 du. Ach, to już mi nie wyszło. Nacieraj szybko, szybko rakieta. No, ja już jestem przyzwyczajony, że cały czas mam shifta nacisniętego. Że niby chcę sprinta. Fuck.
Piąty level, dawaj go. To jest snajper, dawaj, wygoń go. La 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 la. Ach, już mi się to nie udało. Nie to miałem w planach. <coughs> Przepraszam. Nie to miałem w planach. Nie wiem, czy ten filmik będzie wrzucony w 14 grudniu, czyli dzisiaj. Dla was to może być dzisiaj, czyli dla mnie jutro. Bo nie wiem, czy mi się uda go wrzucić z powodu mojego frapsa, który... Jezus Maria. Który jest zły i nie lubi mnie. I w dni, w których mam wolne, przeważnie nie działa, ale zadziałał mi. Możecie się... Porażka. Nie, nie, oni będą odlatywać znowu? Ja chciałem odlecieć. To było nie fair. Oni odlecieli beze mnie. Dobra. To tyle w tym kolejnym odcinku z Battlefield Herose. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli Wam się podobało, kciuki w górę, subskrybujcie mój kanał. Nie wiem, czy już Wam mówiłem, ale na moim kanale stuknęło 35 subskrypcji, z czego bardzo się cieszę. Liczę na więcej. Trzymajcie się. Hej. Tylko mam jedno pytanie. Jak ten pan pode mną, czyli R583747, ma 735 punktów, miał jedno i raz zabił kogoś? Ma tyle punktów co ja. Takie bugi są w tej grze. Niedopracowanie, niedociągnięcia. O. Bo może to jakiś specjalny tryb. Co on zrobił? Kurde. Jak on miał upór walczyć? Ej, tak cię zabiłem. 3, 3. 5. Aha. Dobra, plus 13. Dobrze, plus 13. Wow, Jezus Maria, nie widziałem go w ogóle. Kurczę, ale wpadka. Zaraz się kończy ta rozgrywka. Więc już będę kończył odcinek. Wiem, że znowu na tej... Ale mu się zemszczę. Za to wszystko. Tu byłeś. Bum, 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 bum. Bu, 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 bu. Jak on to... Jezus Maria. <laughs> Atak od góry ninja. Du, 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 du. Ach, to już mi nie wyszło. Nacieraj szybko, szybko rakieta. No, ja już jestem przyzwyczajony, że cały czas mam shifta nacisniętego. Że niby chcę sprinta. Fuck.
Piąty level, dawaj go. To jest snajper, dawaj, wygoń go. La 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 la. Ach, już mi się to nie udało. Nie to miałem w planach. <coughs> Przepraszam. Nie to miałem w planach. Nie wiem, czy ten filmik będzie wrzucony w 14 grudniu, czyli dzisiaj. Dla Was to może być dzisiaj, czyli dla mnie jutro. Bo nie wiem, czy mi się uda go wrzucić z powodu mojego frapsa, który... Jezus Maria. Który jest zły i nie lubi mnie. I w dni, w których mam wolne, przeważnie nie działa, ale zadziałał mi. Możecie się... Porażka. Nie, nie, oni będą odlatywać znowu? Ja chciałem odlecieć. To było nie fair. Oni odlecieli beze mnie. Dobra. To tyle w tym kolejnym odcinku z Battlefield Herose. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli Wam się podobało, kciuki w górę, subskrybujcie mój kanał. Nie wiem, czy już Wam mówiłem, ale na moim kanale stuknęło 35 subskrypcji, z czego bardzo się cieszę. Liczę na więcej. Trzymajcie się. Hej.